Witam Was serdecznie, nazywam się Ewa Imierska i chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować kilka sposobów, jak możecie ozdobić jajka stropianowe. Pierwszym sposobem wykorzystamy materiał, a inne przedstawię później. Zacznę od pierwszego sposobu. Pierwszy sposób, wykorzystujemy materiał, wstążki, kokardki, co mamy pod ręką, tak? Ehm, możemy zrobić w sumie na dwa sposoby. Taki na piku, jak również yy, wiszący. Ja dzisiaj yy, tutaj tylko Wam pokażę, jak wygląda na piku, a yy, dzisiaj przedstawię Wam, jak można zrobić yy, wiszący. Będzie nam potrzebne oczywiście jajko stropianowe, wstążeczka czarna, taka, materiał. Ja również tutaj przygotowałam taki koronkowy materiał. Ehm, takie koraliczki. Tutaj będzie nam potrzebna, e, potrzebny sznurek do zawieszki. E, jak również przygotowałam tutaj e, koraliki, które będą zwisać. E, je przymocuję za pomocą igły i nitki. Będzie nam również potrzebny e, nożyk, e, za pomocą którego teraz e, natnę jajko na około e, głębokość ponad pół centymetra, tak około centymetra, nie więcej. Gdy już mamy nacięte jajko, nakładamy materiał, dopasowujemy go w taki sposób, tak, żeby mniej więcej tutaj z tej strony, tak gdzieś pół centymetra jeszcze zostawić y, marginesu na załączenie. Ja to robię w taki sposób, że tą końcóweczką noża wpycham. Tak? Jest to dosyć szybki, łatwy sposób na ozdobienie takiego jajka.
Robię to oczywiście y, dwie połówki. Jak ktoś chce, może wykorzystać różne materiały do tego. Nadmiar oczywiście później zostanie odcięty. Gdy już wykonaliśmy pierwszą połówkę, przechodzimy do wykonania drugiej strony. Zbędne skrawki oczywiście ucinamy i wkładamy. Nasze jajko prezentuje się tak. Teraz mm, będę e, wytnę kawałek koronki i nałożę go w taki sam sposób, tak, jak poprzedni materiał. Gotowe jajko, już z założoną koronką, prezentuje się tak. Teraz kolejnym etapem będzie zamaskowanie tego naszego cięcia. Ja do tego użyję takiej oto wstążeczki oraz takich perełek, koralików. Można do tego użyć innych rzeczy. Pamiętajmy, żeby zabezpieczyć naszą wstążeczkę, żeby się po prostu nie pruła. O, tu zabezpieczamy ogniem. I dopiero teraz, w tym momencie możemy ją przyklejać. Tak? Przyklejamy klejem na gorąco. Za dużo nie dajemy, żeby po prostu nam nie wypłynął ten klej. I odcinamy. Już Zabezpieczyć musimy tutaj tą końcóweczkę. O. I przyklejamy. Tutaj mamy zupełnie inny, czarny, więc też użyję wstążeczki, tylko że właśnie czarnej. Zabezpieczam. I trzeba przykleić. Teraz przykleję koraliki i tutaj będę również w połowie przyklejania przykleję naszą zawieszkę w taki sposób, że w poprzek kładę i tutaj przyklejam dalej. Teraz naszą zawieszkę. Możemy dać tutaj koralik, ale ja akurat nie będę dawała. I zawiążę po prostu supełek. I teraz chcę jeszcze tutaj dać wspomniane wcześniej koraliki. I zabezpieczamy oczywiście. Supełek robimy.
E, tak prezentuje się w całości. Mam nadzieję, że macie chęci i że zrobicie w domu takie oto jajeczko.